Firma produkcyjna Noelken, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, z siedzibą w Nowogrodźcu, producent wyrobów kosmetycznych i toaletowych, zatrudni operatora maszyn produkcyjnych. Zakres czynności obejmuje obsługa maszyn produkcyjnych w sposób zapewniający osiągnięcie optymalnych wyników produkcyjnych, przeprowadzanie zmiany artykułów i przezbrajanie maszyn zgodnie z wymogami technologicznymi i jakościowymi, pobieranie prób gotowego produktu, prowadzenie dokumentacji kontrolnej, współpraca z kontrolą jakości w celu zapewnienia jak najwyższej jakości produktów, prowadzenie dokumentacji produkcyjnej zgodnie z instrukcjami wewnętrznymi, wymagania, doświadczenie na podobnym stanowisku mile widziane, znajomość programów związanych z obsługą maszyn sterowanych numerycznie mile widziane, umiejętność pracy w zespole, komunikatywność i zaangażowanie, mile widziane wykształcenie techniczne, mechatroniczne. Oferujemy pracę w dynamicznie rozwijającej się firmie, atrakcyjne warunki wynagrodzenia, częściowy zwrot za dojazdy. Jeśli mają Państwo doświadczenie na podobnym stanowisku, motywację, aby poszerzyć swój zakres obowiązków, prosimy o przesłanie listu motywacyjnego C V ze zdjęciem z podaniem przebiegu dotychczasowego zatrudnienia na potrzeby procesu rekrutacyjnego. Osoby zainteresowane prosimy o przesłanie C V oraz listu motywacyjnego na rekrutacja małpa noelken kropka p l wraz z dopiskiem klauzuli o przetwarzaniu danych osobowych znajdujących się na naszej stronie internetowej w w w kropka noelken kropka e u. Noelken spółka z o o, ulica Bolesława Chrobrego dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć siedemset trzydzieści Nowogrodziec.
Czerwony Rak to kompleks restauracyjno-rekreacyjny w Twojej okolicy. Jest to miejsce położone nad malowniczym Jeziorem Rakowickim, gdzie możesz się zrelaksować i wypocząć. Dla aktywnych proponujemy wypożyczalnię sprzętów wodnych, rowery i kajaki. Zaś smakoszy zapraszamy do naszej restauracji, gdzie nasi kucharze oferują dania z raków, a także tradycyjne potrawy uwielbiane przez naszych gości. Organizujemy przyjęcia okolicznościowe oraz plenerowe. Nad naszą przystanią możesz zorganizować grilla lub ognisko. W okresie wakacyjnym między poniedziałkiem a piątkiem do zamówień z karty powyżej trzydziestu złotych dodajemy godzinę pływania na sprzęcie z naszej wypożyczalni.
Brico Marché. Tutaj znajdziesz wszystko, czego potrzebuje Twój dom i ogród. Nowoczesne tapety, okleiny, kolorowe lampy, modne firany, poduszki, farby znanych firm, elektronarzędzia oraz ich akcesoria, baterie łazienkowe, panele, płytki, drzwi wewnętrzne oraz zewnętrzne. A w ofercie ogrodu znajdą Państwo różnego rodzaju nasiona, nawozy, cebulki, a także środki do ochrony roślin. Ponadto posiadamy szeroki wybór narzędzi ogrodowych. Brico Marché serdecznie zaprasza.
Salony meblowe Mebel Land. Z nami urządzisz całe mieszkanie. Posiadamy meble z litego drewna, z M D F-u, jak i z płyty laminowanej. Współpracujemy z najlepszymi polskimi producentami. Zajmujemy się również projektowaniem i montażem kuchni i szaf pod wymiar. Mamy bogatą ofertę mebli tapicerowanych, w tym narożników z funkcją spania codziennego. Służymy fachowym doradztwem i miłą obsługą. Transport gratis. Zapraszamy do naszych salonów w Bolesławcu i w Olszynie, a także na naszą stronę internetową w w w kropka mebel myślnik land kropka p l.
siedemnastego lipca, wtorek, Bogdan Mazurkiewicz. Zapraszam Państwa na wydarzenia. W wieku pięćdziesięciu siedmiu lat zmarł radny Rady Miasta Dariusz Mucha. Zmarły był radnym niezrzeszonym, a do Rady startował w okręgu w południowo-wschodniej części miasta z listy Forum Samorządowego.
Na temat sytuacji Palestyny rotmistrza Pileckiego.
Zmarł Dariusz Mucha, radny obecnej kadencji Rady Miasta Bolesławca i kadencji tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące dwa.
Plus do tego bardzo bym prosił, aby pan przewodniczący
W pierwszej swojej kadencji był wiceprzewodniczącym Rady.
Takiego jest. Przed chwilą, podczas kiedy pan Filistyn
W obecnej kadencji startował z list Forum Samorządowego, które stanowi rządzącą koalicję w mieście. Od ponad roku był radnym niezrzeszonym.
Wydatków na kolejny rok wyborczy w sposób taki, aby
Poza działalnością samorządową Dariusz Mucha był też działaczem sportowym, a sam był w młodości piłkarzem Bolesławieckiego Klubu Sportowego. W ostatnim czasie angażował się w działania sportowe wśród osób niepełnosprawnych umysłowo, współorganizując między innymi zawody w ramach olimpiad specjalnych. Jest autorem wydanej w dwa tysiące szóstym roku książki Samorząd dla nas.
Okładki tej książki. Książka ma tytuł Samorząd dla nas bądź dla nas, w zależności jak dokładnie spojrzy się na czcionki.
To subiektywne spojrzenie na lokalną politykę od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, ale książka zawiera również bogaty zasób faktograficzny dotyczący tego okresu bolesławieckiej samorządności.
To po raz szósty wolontariusze z Bolesławca uczestniczyli w dolnośląskiej akcji Mogiłę Pradziada ocal od zapomnienia. Dwunastu uczniów bolesławickich szkół i piątka dorosłych porządkowali dwa cmentarze w Sieniawie pod Zbarażem oraz w Jazłowcu. W akcji Mogiłę Pradziada ocal od zapomnienia uczestniczą wolontariusze z całego Dolnego Śląska, którzy w tym roku w liczbie ponad tysiąca osób wyjechali na kresy drugiej Rzeczpospolitej porządkować zaniedbane polskie cmentarze. Bolesławieckie jej wydanie rozpoczęło się siedem lat temu w Sieniawie pod Zbarażem. I właśnie Sieniawa była w tym roku pierwszym miejscem prac w ramach akcji. I ponownie w tym roku część wolontariuszy mieszkała w tym czasie w domach ukraińskich rodzin.
Ти будеш у нас, так? Ліда, Максиміліан, то Богданка, то Дениско.
Ale wśród młodych wolontariuszy byli też ci, którzy po raz kolejny tu przyjechali i mieli już na miejscu przyjaciół. Poza Maksymilianem i Dorotą w Sieniawie kwaterowało jeszcze siedem osób. I to one miały najbliżej do przedwojennego cmentarza, bo reszta musiała tam dojeżdżać ze Zbaraża. Bolesławecka grupa pracowała i pracuje na kilku cmentarzach, ale ten sieniawski był najtrudniejszy do uporządkowania.
W ciągu jednego roku, a mamy kilka cmentarzy do zrobienia, jest niemożliwością, żeby zrobić wszystko, dlatego że początkowo cmentarz był bardzo, bardzo zarośnięty i cały czas wycinamy drzewa, pomagają nam strażacy ze Zbaraża, wycinamy drobne krzaki i trawę, odnawiamy, malujemy nagrobki i można powiedzieć, młodzież pracując tutaj jest zadowolona, ale często i nawet dzisiaj usłyszałam taką informację od jednej z wolontariuszek, że najpiękniejsze jest to, że mieszkamy u rodzin.
I to jest ten jeden z dodatkowych aspektów, które wiążą się w akcji z działaniami bolesławieckiej grupy. Podstawą jest porządkowanie zaniedbanych polskich cmentarzy, które tworzą z każdego wyjazdu na Kresy przygodę z wieloma niespodziankami.
Odkrywamy nowe nagrobki, skosiliśmy już trawę i widać, że cmentarz jest coraz ładniejszy, prawda? Tak. Tak.
No ty, ty Grzesiek, jesteś pierwszy raz tutaj, bo dziewczyny już były.
Tak, pierwszy raz.
Powiedz, jak, jak od...
Zostałem właśnie namówiony przez koleżanki i cieszę się, że tu przyjechałem. Mogę pomóc. Tak, no to jest jednak trochę smutne czasem, że takie cmentarze zostają na zawsze zapomniane już i to jest historia jednak. Trzeba o tym pamiętać. Prawda, Weronika?
No, oczywiście. Spodziewałam się, że będzie gorzej. Ale ogólnie nie jest tak ciężko. Mi się praca podoba, nie jest taka trudna. Naprawdę jest wymagająca fizycznie, ale nie jest taka trudna. Ogólnie fajnie jest, jesteśmy wśród, wśród rówieśników, pracujemy razem, jest fajna atmosfera. Fajnie.
Weronika zadziwiła wszystkich na cmentarzu, biorąc w swoje ręce kosę spalinową. Przez cały dzień skosiła nią tyle, ile nie zrobił żaden z chłopaków w tym czasie. Oczywiście poza Waldemarem Krzysztofiakiem, wolontariuszem, który kosząc zarośla na cmentarzu odkrył prawdopodobnie groby swoich przodków.
No jest prawdopodobne, że być może znalazłem tutaj przodków, jako że e, moja babcia z domu Leśniowska, e, jej matka, jej matka e, nazywała się Anna Winnicka i była urodzona pod koniec dziewiętnastego wieku, a tutaj jest napis, że spoczywa Zofia Winnicka, żyła lat osiemdziesiąt osiem, umarła w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Poza takimi osobistymi odkryciami na porządkowanych cmentarzach jest też wiele ogólnie interesujących odkryć.
Ta płyta nagrobna została odkopana przez czysty przypadek. Tylko tamten narożnik sterczał ponad ziemię. I zobaczcie Państwo, przez wiele dziesięcioleci płyta ta, zrobiona z piaskowca, leżała pod ziemią. I jak doskonale zachował się tutaj napis wskazujący, że ten, kto spoczywa pod tą płytą, urodził się jeszcze w wieku osiemnastym.
A najstarszy z odsłoniętych w Sieniawie grobów to mogiła Stefana Riznika, urodzonego w tysiąc siedemset dwudziestym czwartym roku i zmarłego w tysiąc osiemset dwunastym. Na cmentarzu, jak zwykle, pomagali Ukraińcy. Poza młodymi sieniawianami była też Luba Kaczałowska z mężem Mikołajem i wnukami. Luba to dyrektorka miejscowej szkoły, która od początku współpracuje z bolesławianami.
Помагали вам, думаємо, хочемо допомогти, аби прибрати цвинтар і водночас більше поспілкуватися. І молодь наша з нашого села, і наші діти маленькі, які так само, як кажуть, прилучаються і хочуть працювати, помагали чим могли.
Kilka dni pracy w Sieniawie pozwoliły niemal do końca uporządkować cały cmentarz. Jego utrzymanie będzie już teraz łatwiejsze. Kolejnym etapem tegorocznej akcji był zaś Jazłowiec pod Buczaczem.
A teraz zapraszam Państwa do obejrzenia bloku wiadomości w skrótowej formie. Wrocławscy i bolesławieccy policjanci aresztowali dwudziestodziewięcioletniego mieszkańca gminy Bolesławiec, u którego w domu znaleźli czterdzieści cztery krzewy konopi indyjskich i ponad pięćset porcji handlowych marihuany. Uprawa mieściła się w pomieszczeniu za szafą. Mężczyzna tłumaczył, że konopie uprawia na własny użytek, by wytwarzać z nich maść do celów zdrowotnych. W czwartek dziewiętnastego lipca w budynku Starostwa Powiatowego przy ulicy Armii Krajowej odbędzie się sesja Rady Powiatu. Chodzić będzie o przyjęcie uchwały, która zmieni wydatki budżetu powiatu na ten rok. Między innymi zmiana dotyczyć będzie wydatków na sfinansowanie budowy chodnika w Żeliszowie. Początek sesji o dziewiątej trzydzieści. Policja prowadzi akcję edukacyjną, która skierowana jest do rowerzystów, ale nie tylko. Jednośladem bezpiecznie do celu to hasło tych działań, które mają na celu zwrócenie uwagi motocyklistów, motorowerzystów i rowerzystów na aspekty ruchu drogowego wpływające na bezpieczeństwo ich jazdy. To cały szereg zachowań i zwyczajów wynikających z prawa o ruchu drogowym, które mogą ocalić zdrowie niejednemu użytkownikowi jednośladów. Tańsze bilety do kina albo darmowe parkowanie w mieście. Takie bonusy mogą czekać na tych, którzy segregują odpady komunalne. Takie motywacyjne rozwiązanie zastosowano w Wieluniu, ale wymaga to posiadania przez gminę tak zwanych recyklomatów. To urządzenia, do którego wrzuca się puszki aluminiowe lub plastik, a waga przelicza to na punkty, które w efekcie przelicza się na wspomniane zniżki. Samorząd województwa dolnośląskiego ponownie negatywnie zaopiniował projekt ustawy dotyczący ułatwień w budowaniu mieszkań Mieszkanie Plus. Zdaniem samorządowców ustawa będzie stwarzać możliwość obchodzenia polityki przestrzennej gmin. Ponadto pomija zupełnie rolę planu zagospodarowania przestrzennego samorządów wojewódzkich. Dolnośląskie przewozy regionalne otrzymały gruntownie zmodernizowany pociąg E D siedemdziesiąt dwa. To nowoczesny skład kolejowy, który posiada wiele przydatnych dla pasażerów rozwiązań. Są to między innymi ładowarki indukcyjne zamontowane w stolikach i defibrylator z głosową instrukcją, jak go użyć w razie potrzeby. Pociąg będzie kursował głównie na trasie Kędzierzyn-Koźle-Opole-Wrocław.
Bardzo duże jest zainteresowanie dotacjami z Urzędu Pracy na zakładanie działalności gospodarczej. Na wiosnę nie dla wszystkich wystarczyło funduszu, ale Powiatowemu Urzędowi Pracy w Bolesławcu udało się niedawno pozyskać dodatkowe pieniądze na ten cel.
Najwięcej nowo powstałych firm, które w tym roku skorzystały z jednorazowej dotacji Powiatowego Urzędu Pracy w Bolesławcu, związanych jest z branżą budowlaną, ale powodzeniem cieszy się też logistyka i rynek usług.
Usługi, usługi kosmetyczne, fryzjerstwo w dalszym ciągu cieszy się dużą popularnością. Mieliśmy kilka y, działalności gospodarczych związanych z y, promocją, z reklamą.
Na wiosnę nie dla wszystkich wystarczyło funduszy, ale Powiatowemu Urzędowi Pracy w Bolesławcu udało się niedawno pozyskać dodatkowe środki na ten cel, co pozwoli czekającym do tej pory założyć firmę.
W obecnej chwili wniosków nie przyjmujemy, nie ma, nie ma naboru w, na naszej stronie, natomiast te wnioski, które były złożone, bo część wniosków była złożonych, była przeanalizowana, były te wnioski bardzo dobre, ale już zabrakło środków. Pisaliśmy projekt, program do, dla, dla, tych, dla, tych, dla tej grupy z ministerstwa, otrzymaliśmy środki i teraz wracamy do tych wniosków z, z marca i z kwietnia i część osób, które no, w tym czasie jeszcze nie otworzyły działalności, czekały na, na te środki, mogą, mogą, te, mogą tą działalność otwierać.
Urząd nie zamierza na tym poprzestać i zapowiada, że będzie starał się o kolejne środki na ten cel.
Po reklamach zapraszam na prognozę pogody dla Bolesławca na środę. Niestety nie będzie zbyt optymistyczna. Potem zapraszam na reportaże pięć razy pięć o wystawie w Bolesławieckim Ośrodku Kultury oraz reportaż o Euroregionie Nysa. Zapraszam do oglądania, a już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Salony meblowe Mebel Land. Z nami urządzisz całe mieszkanie. Posiadamy meble z litego drewna, z M D F-u, jak i z płyty laminowanej. Współpracujemy z najlepszymi polskimi producentami.
Zajmujemy się również projektowaniem i montażem kuchni i szaf pod wymiar. Mamy bogatą ofertę mebli tapicerowanych, w tym narożników z funkcją spania codziennego. Służymy fachowym doradztwem i miłą obsługą. Transport gratis. Zapraszamy do naszych salonów w Bolesławcu i w Olszynie, a także na naszą stronę internetową w w w kropka mebel myślnik land kropka p l. Planujesz wyjazd nad morze? Z P K S-em dojedziesz wygodnie i bezpiecznie. Już teraz kursujemy do Dziwnówka, Pobierowa, Trzęsacza, Rewala, Niechorza, Pogorzelicy, Mrzeżyna, Dźwirzyna i Kołobrzegu. Kup bilet w kasie lub przez internet i ruszaj z nami w trasę. Odjazdy z Lwówka Śląskiego o godzinie dwudziestej drugiej, z Bolesławca o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści, z Trzebienia o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści sześć, ze Szprotawy o godzinie dwudziestej trzeciej jedenaście, z Nowej Soli o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści osiem. Powroty z Kołobrzegu o godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć. Uwaga! Pierwszy kurs rozpoczynamy już dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące osiemnastego. Kursujemy od dwudziestego dziewiątego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące osiemnastego. Ostatni kurs z Kołobrzegu dopiero pierwszego września. Wyjazd w każdy piątek, powrót w każdą sobotę. Uwaga podróżni! Kupując już teraz bilet w obie strony, otrzymacie Państwo dziesięć procent rabatu na bilet powrotny. Więcej pod numerami telefonu osiemset osiemdziesiąt pięć sto sześćdziesiąt jeden dwieście trzynaście bądź na naszej stronie w w w kropka p k s myślnik boleslawiec kropka p l.
Uwaga! A teraz Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej w Bolesławcu, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, prowadzi serwis klimatyzacji we wszelkich pojazdach w zakresie odgrzybiania, napełniania oraz naprawy. Więcej pod numerem telefonu siedemdziesiąt pięć sześćset czterdzieści cztery dwadzieścia trzy dwadzieścia dwa.
Przenieś się z nami na dziki Dolny Śląsk w Kliczkowie. Odkryj uroki Western City i posmakuj prawdziwej kowbojskiej kuchni. Zamek Kliczków zaprasza na piknik country, który odbędzie się już dwudziestego pierwszego lipca. Start godzina dziesiąta.
W tym dniu przygotowaliśmy dla Państwa mnóstwo atrakcji i niespodzianek, między innymi pokazy jazdy konnej w stylu western, sportowy rajd konny, zawody towarzyskie, atrakcje dla dzieci i dorosłych, dmuchańce, festiwal grillowy, lokalni rzemieślnicy, zgłoszenia na zawody i rezerwacja noclegów pod numerem telefonu siedemdziesiąt pięć siedemset trzydzieści cztery zero siedem zero zero bądź kontakt mailowy zamek małpa kliczków kropka com kropka p l. Zgłoszenia dotyczące rezerwacji boksów dla koni w stajni książęcej prosimy kierować pod numer telefonu pięćset jeden pięćset czterdzieści osiem pięćset trzydzieści osiem.
Z Bricomarché i już teraz sezon kąpielowy. U nas kupisz basen dwa przecinek czterdzieści cztery metra sto dwadzieścia pięć złotych. A także coś dla odświeżenia Twojego domu. Farba Nuance dwa i pół litra różne kolory dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Z Bricomarché zawsze zyskujesz.
Zainteresowany? Czekamy na Ciebie już teraz. Atlas Copco jest dynamicznie rozwijającą się firmą, która poszukuje osób chętnych do pracy w Niemczech na stanowiskach serwisant oraz technik oprogramowania. Praca u nas oznacza międzynarodowe możliwości kariery z rosnącym i innowacyjnym światowym liderem, kulturę korporacyjną opartą na partnerstwie, możliwości szkolenia zawodowego i osobistego, samodzielne i różnorodne zadania w zorientowanym na przyszłość i nowoczesnym środowisku z najnowocześniejszymi środkami komunikacji, stałe zatrudnienie z ukierunkowaną na cele premią w pakiecie wynagrodzeń, elastyczne modele czasu pracy, pojazd służbowy w terenie, kompleksową pomoc przy zmianie miejsca zamieszkania. Dalsze informacje i aktualne oferty pracy pod adresem w w w kropka atlas copco kropka com ukośnik d e myślnik d e ukośnik karierę. Prosimy o przesłanie dokumentów aplikacyjnych w języku niemieckim z podaniem stanowiska, najwcześniejszej możliwej daty rozpoczęcia i oczekiwanego wynagrodzenia. Atlas Copco Tools Central Europe G m b H, Kony Schade, Zasoby ludzkie. Langemarkstrasse trzydzieści pięć, D czterdzieści pięć sto czterdzieści jeden Essen. E-mail tools kropka careers małpa d e kropka atlas copco kropka com.
Niestety deszczowo zapowiadają się najbliższe dni w Bolesławcu. W nocy z wtorku na środę temperatura wyniesie szesnaście stopni Celsjusza, w dzień będzie to osiemnaście stopni. Zachmurzenie przez całą dobę będzie duże i przez cały ten czas będzie padać deszcz. Ciśnienie atmosferyczne wzrośnie w ciągu dnia do tysiąca piętnastu hektopaskali. Wiatr będzie wiał z północnego zachodu z prędkością do osiemnastu kilometrów na godzinę.